Cześć wszystkim, witam was przy nowej grze A Summer with the Shiba Inu. Jest to gra typu Visual Novel, w której głównymi bohaterami są psy. Już troszeczkę zmieniłem ustawienia, ściszyłem troszeczkę dźwięki, żeby nie zakłócało to mikrofonu mojego głosu. Także możemy w sumie zaczynać od początku przygodę na Wyspie Psów. Let's go! Max nie chce nam powiedzieć, gdzie nas zabiera. Nie, nie powiem ci, to tajemnica. Sid to chyba, z tego co pamiętam, nasza główna bohaterka. Tak, to mój dawny przyjaciel Max, którego nie widziałem od lat. Wczoraj powiedział, że chce się ze mną spotkać na lunch i pokazać miasto. Jesteśmy w centrum Taipo, stolicy wyspy Shiba. Wiele się zmieniło od czasu mojej wyprowadzki. Centrum jest jedną z najbardziej obleganych dzielnic. Nic dziwnego. Max prowadzi nas do nieznanego celu. Kawiarnie, sklepy z jakimiś przedmiotami dekoracyjnymi. Dużo psów w tle. Policjant, pies policjant. To są te dwa ciągle psy w tle, które się przewijają, tak? To miejsce wydaje się fajne, sprawdźmy je. Jasne, idziemy, Max. Zobaczymy, co tam się dzieje w środku. Krótki spacer. Po kilku zakrętach zatrzymaliśmy się przed budynkiem. Budynek jest zbudowany z czerwonej cegły i ma jakieś większe schody przed sobą. Tada! Drzwi się nie otwierają.
<laughs> Może potrzeba jakiegoś hasła, żeby się tam dostać. Sezamie, otwórz psie. Wrist phone! O ja, słodki wynalazek. Miejsce nazywa się Q. Czy to nie klamka? Klamka! <laughs> Biedne psy i biedne klamki. Ktokolwiek wynalazł klamki, nie rozumiał anatomii zwierzęcia. No bo tak, bo klamki, takie doorknobs, wiecie, to nie są takie klamki, gdzie można złapać na tylko takie okrągłe, które trzeba przekręcić. A więc musimy ją chwycić, tak? Nie nadepniemy na to, nie nałożymy na to łapy, będąc psem, bo musimy to przekręcić, więc w pysku by to musiał pies zrobić. Inaczej nie otworzy takiego zamka, takich drzwi. O mój Boże! A, piękne. Pies przyszedł w tradycyjnej sukni. Kilka warstw, duże złote guziki. Witam. Dzień dobry, dzwoniłem wcześniej i zamówiłem rezerwację, złożyłem rezerwację. O mój Boże, Max, Sid, <laughs> oh yeah, woof, I've forgotten all about this. O tak, zapomniałem o tym. Zamów co chcesz, ja stawiam.
Mowa o herbatach. Boże, klamki i książki jako retro. Co? Max pyta nas, jak to jest tam, gdzie sobie aktualnie mieszkamy. Nie wiemy dokładnie, gdzie mieszkamy. Nie mieszkamy na pewno na Wyspie Psów. Aha, ale jest tam tak, jak było, zanim Sid opuściła Wyspę Psów. O mój Boże, mają podobny poziom technologii jak Kaninda. Mój Shiba Island Phone nie działa tam, ale Sid dba o telefon, w razie czego jakby kiedyś wróciła. O, Lungti! O Jezu święty, uwielbiam takie psie gry słów. Znaczy Kaninda, bo canine jest to słówko dotyczące psowatych. No ale tu chodzi o grę słowną Canada. Canada. Fun. Nie dla każdego jest nowa technologia, nie dla psa kiełbasa. Maybe a little. A Sid dog. Bobork dog. Bobork. Come on, you couldn't have texted something else. Pretend it's an actual. Ah. Mad Maxi. Przepraszam, ale Max jest fluent w psim.
Natomiast Syd pisze bardzo ładnie angielskim, gdzie Max... Cóż. Dobra, piją sobie herbatkę. Jakieś potrawy też coś mają. O proszę, GMO. Mowa tutaj o produkowanej żywności i surowcach nie pochodzących od zwierząt bezpośrednio, jak to była mowa o wołowinie. Dobra, wychodzimy sobie dalej na dwór. We have a lot of time to do all these things, tak? Będziemy mieli jeszcze dużo czasu, żeby porobić różne rzeczy, co nie? Na ulicy jest tłoczniej niż było. Popołudnie. Psy nie mają wiele do roboty, tylko już odpoczywać. Zapach różnego rodzaju potraw na ulicy. U! Kim jesteś? Ha? Ta mina jest wspaniała. Mniejsza Shiba Inu.
Nie pamiętasz mnie? Nie dziwię się, ale i tak jestem rozczarowana. Teraz muszę ci znowu tłumaczyć rzeczy i marnować na to czas. Co się dzieje? Jakiś losowy pies zaczepia mnie. Jesteś Mauchi, tak? Pamiętam cię. Co? Ty? Co tu robisz? Jaka agresja! Mam sprawę do Sid, a nie do ciebie. Ale dobrze wiedzieć, że utrzymujecie ze sobą kontakt. Odwraca się. Chodźmy gdzieś w bardziej odosobnione miejsce. Ale Sid się nie rusza. Jeśli to coś ważnego, czemu mi nie napiszesz? Dam ci mój numer. Okej. Wiele psów może ją teraz wyzwać na Arinie, ale o co chodzi? Wrzucę twoje informacje do sieci, zobaczymy, jak się z tym poczuć. Niemożliwe! Sid zignoruj ją. Chodźmy. Może Max ją wysłucha. Dobra, ja też jestem ciekaw. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, co ma do powiedzenia ten pies. Jeśli nie chcesz ze mną iść, w porządku, spotkam się z tobą później. Pójdę z tobą. Pójdziemy i wysłuchamy cię, ale bądź szybko. Gdzie zmieniliśmy lokalizację? Co się dzieje z tą mapą? Sid to Haven Hong. Ha? Ha? Co? Kto? Jak? Nie mogę na nią spojrzeć. Teraz cię pamiętam. Dawno się nie widzieliśmy i zmieniłaś się bardzo. Nie powinnaś po prostu zabierać pióra i uciekać. O co chodzi? To nie tak, jak że moje opuszczenie wyspy wpłynęło na coś. Łatwo ci powiedzieć.
Wyjęła swój wisior, o co chodzi? Dobra. Syd straciła przytomność. Tydzień wcześniej. Wiecie co? Strange. Okej, dziwna gra. Jestem ciekaw, jak to się potoczy dalej. Nie wiem, czy następnym razem będę komentował rzeczy, bo jakoś tak... To jest visual novel, tak? No i kurczę, ciężko jest tłumaczyć wszystko. Ja nie wiem, no jakoś tak, nie wiem, nie chce mi się zbytnio tłumaczyć dosłownie każdego tekstu, ale znowu jak pomijam fragment, to wydaje się, że nikt nie ogarnie do końca całej historii, bo w miarę szybko przewijam tekst, tak? A znowu zatrzymywać się na każdej scenie po dłuższej chwili, żeby każdy przeczytał, no nie wiem, to potrwa zbyt długo moim zdaniem. No nic, zobaczymy. Dajcie znać, czy wolicie z komentarzem głosowym, czy wolicie jednak to oglądać bez komentarza głosowego. Dzisiaj sobie zrobiliśmy takie krótkie tylko intro, nie wiem, parę minut, dokładnie nie wiem, jak to tam jest, ale no zobaczymy. W razie czego możemy przejść do innego visual novel, który już jest troszeczkę bardziej fun and exciting, a mianowicie Monster Prom. Także dajcie znać w komentarzu, czy gramy dalej Summer with Shiba Inu z komentarzem, czy też bez komentarza, czy przechodzimy do Monster Prom. Okej, dzięki za uwagę i mam nadzieję, że nie umarliście z nudy. Do następnego. Hej!